Przyzwyczailiśmy się myśleć, że jaskiniowiec to był taki owłosiony prymityw, co to walił babę w łeb maczugą i zaciągał ją za włosy do jaskini w wiadomym celu. Tak, tak, on tak robił, bo on nie... Witam najuprzejmiej. Przepraszam. Ja.
Teatr wciąż żyje, jak słyszymy.
Tak, tak, ja muszę powtarzać tekst, bo po tej pandemii wracamy do repertuaru. Było kilka miesięcy przerwy, trzeba się przygotować.
Powiedział pan, że ta pandemia zrównała ludzi.
Ta pandemia troszkę wyrównała, przypomniała, oho, jesteś tylko człowiekiem, uważaj, uważaj, możesz się przewrócić. Pandemia też uświadomiła mi bardzo ważną rzecz, mam nadzieję, że, że ludzie to zrozumieją, że nie można tak igrać z przyrodą.
Co to za miejsce? Czy to pana pracownia, czy to pana samotnia?
To jest taka właściwie sala prób.
Otacza się pan starymi przedmiotami.
Ludzie to czasem nazywają rupiecie, bo gdzieś tam wyrzucali. O, to na przykład z Lwowa jest gitara. Piękna. Zrobiona popędem elektrycznym jest napis. O, to one, one śpiewają, tak.
Teatr stworzony w zabytkowej kamienicy przez Emiliana Kamińskiego i jego żonę istnieje jedenaście lat. Budynek przeszedł gruntowny remont. Ma niezwykłą historię.
Pana marzeniem było stworzenie Paryża Północy. Taki miał być ten teatr i pewnie jest.
Szukałem takiego miejsca, które byłoby właśnie taką warszawską kamienicą. I to ona jest. Ona jest taka. Wyobraźcie sobie Państwo, że tutaj w tej piwnicy Warsza, ona się nazywa, to był schron w czasie wojny, to był punkt opatrunkowy Armii Krajowej.
Teatr Kamienica pamięta wiele historii.
Tak, jakieś dziewięć lat temu przyjechał tutaj von Boch, taki książę niemiecki. Pamiętam, trzymał się mnie i tak klękał tutaj, klękał, pogłaskał to, pogłaskał, mnie pogłaskał i powiedział tak: Emilian, danke schön.
Emilian Kamiński jest rodowitym warszawianinem. Jego rodzice prowadzili niewielki zakład krawiecki, mając nadzieję, że syn także zdobędzie intratny zawód. Dziś aktor mieszka w studwudziestoletnim dworku z ogrodem. Jest wielkim miłośnikiem przyrody.
Powolutku są owoce na winogronach, także można, można przycinać. Mamy gronko i za gronkiem tniemy. Jestem ogrodnikiem z zamiłowania. Świerk bardzo ważny.
I bardzo stary.
Tak, on ma, no mówią, że ma sto dwadzieścia lat.
Pana dom ma sto lat.
Dom ma sto dwadzieścia lat. To jest taki domek, który sobie ukochałem, kiedy byłem dzieckiem. Jak wracałem z przedszkola, czy szedłem nad Świder, to zawsze koło zielonego domku. On był drewniany, zielony, taki dechy miał na zielono pomalowane. I jakoś tak się życie ułożyło. To czysty przypadek, że, że jestem teraz w tym domu.
Emilian Kamiński obchodzi w tym roku czterdziestopięciolecie pracy twórczej. Jest absolwentem Warszawskiej Szkoły Teatralnej. Reżyseruje, gra, pisze sztuki oraz tworzy scenografię. We wszystkim wspiera go żona Justyna Sieńczyło.
Emilian jest człowiekiem renesansu, ciągle mnie zaskakuje, pomimo tego, że jest tak Tak trudny okres, to on pracuje, nawet jeżeli nie widzisz, że siedzi nad egzemplarzem, najczęściej siedzi całe noce, to myśli. Jest strasznie skupiony, myślę, że przewartościowuje i tak cenimy swoją tutaj odrębność. Ten dom, to miejsce daje nam no, ogromny komfort. Każdy ma swoje miejsce i nikt sobie nie przeszkadza.
Pamiętasz, jak tutaj kiedyś dziki chodziły?
No tak.
To byłaś rybaku.
No.
Jeżeli patrzy się na ludzi tak sukcesu, dajmy na to, tak, co osiągnęli coś w życiu, trudno jest, żeby dali ten czas we wszystkich rejonach, prawda? Ale tutaj chciałbym zauważyć, że ja nie wiem, czy bym wychował tak dobrze dzieci, gdybym miał tak mało czasu jak on. Naprawdę zrobił świetną robotę, co trochę nieskromnie <laughs> mówiąc. Cały relaks jest w tym, że ojciec, syn na rybach, prawda?
Wtedy możecie pogadać po męsku.
Tak, wreszcie, wreszcie.
To znaczy możemy, wtedy możemy, synku, pomilczeć.
A, pomilczeć, to bardziej tak.
Tak, bo my w przeciągu godziny wymieniamy może trzy zdania.
Troszkę, troszkę to jest mój mistrz w tym wypadku i ja jako młody czeladnik troszkę za nim próbuję iść w jego kroki. Nie za bardzo, bo muszę mieć własne buty, ale tata jest naprawdę wzorem do naśladowania.